40 po raz pierwszy. I pan już porzeczki ma nazbierane. 40 po raz drugi. 40 po raz trzeci. Gratulujemy, sprzedany piękny 5-litrowy baniaczek na sok i nie tylko.
Dzisiejszy piknik przeznaczony jest, ma na celu zbiórkę pieniędzy na leczenie chorej Marceliny z Jaćmierza. Sześcioletnia dziewczynka, która choruje na nowotwór złośliwy, tak zwanego glejaka. Dziewczynka choruje od zeszłego roku, o tej strasznej chorobie rodzice dowiedzieli się w marcu i po miesiącu zgłosili się do naszego stowarzyszenia o pomoc w zorganizowaniu i zbiórki pieniążków na dalsze leczenie, ponieważ wiadomo było, że to leczenie będzie długie i kosztowne i będzie potrzebna taka pomoc. My zgodziliśmy się i od tej pory, od zeszłego roku cały czas pomagamy i organizujemy różne pikniki, zbiórki, kwesty i przeznaczamy na ten cel. Wiemy, że miesięczny koszt leczenia Marceliny razem z wyjazdami do Warszawy to jest około 3,5 tysiąca. Do tej pory udało nam się zebrać takie pieniążki i na razie nie zabrakło, ale wiemy, że będzie potrzebne. Operacji niestety nie będzie, bo ten guz nie kwalifikuje się do operacji, do usunięcia. Rodzice jeździli, już konsultowali się za granicą również, no ale niestety musimy walczyć tak jak do tej pory, czyli podawaniem chemii i różnymi naturalnymi lekarstwami. Mamy nadzieję, że się uda, nie poddajemy się i jesteśmy pozytywnie nastawieni. Dzisiejszy piknik organizujemy wraz z Ochotniczą Strażą Pożarną w Posadzie Jaćmierskiej. Ze strony OSP w Posadzie Jaćmierskiej są zapewnione wszelkie zabawy organizowane dla najmłodszych. Jest zapewniony bufet, napoje zimne, lody. My ze swojej strony stowarzyszenia zajęliśmy się organizacją quizu bajkowego dla dzieci, gdzie można wygrać nagrody cenne, fanty.
Jest wata cukrowa i popcorn, które sprzedają dziewczyny ze Spółdzielni Socjalnej Tęcza z Nowosielec. Cały dochód, wszystko jest przeznaczone na leczenie Marceliny. Jest możliwość przejażdżki, może nie, <laughs> ale kulą ZORP, tak. I jest trampolina, także dla najmłodszych dużo zabawy. Widzę, że dzieci są bardzo zadowolone. A dla najstarszych oczywiście zabawa na koniec taneczna, w której zagra zespół również charytatywnie, zespół Refleks.